Witam Państwa. Moim i Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest przewodniczący Rady Miasta, pan Tomasz Olejnik.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witam serdecznie. Panie Tomaszu, dziękuję bardzo, że przyjął Pan nasze zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Jako przewodniczący Rady Miasta chciałem Pana zapytać o to, co Państwu udało się w tej kadencji zrobić i czy jest Pan jako przewodniczący Rady usatysfakcjonowany tym, w jaki sposób Pan kierował pracami Rady.
Powiem tak, nigdy nie ma pełnej satysfakcji z pracy. Zawsze jest ta świadomość, że można było więcej, że można było lepiej, że można było oszczędniej. Ale jestem zadowolony z pracy Rady. Przede wszystkim z tego powodu, że Rada była wyjątkowo oszczędna i wyjątkowo skromna. Ja przypomnę tylko, że przez całą kadencję tylko kilku radnych brało udział w szkoleniach płatnych z budżetu, że nie podnosiliśmy diet, diety pozostały na niezmienionym poziomie, co w porównaniu z innymi samorządami, jak chociażby w Wieluniu, jak chociażby w Zduńskiej Woli, no to one są zdecydowanie niższe. Także Rada była bardzo oszczędna, jeśli chodzi o wyjazdy różnego rodzaju, nawet wyjazdy zagraniczne. Bardzo skromna reprezentacja Rady brała udział w wyjazdach zagranicznych i to tylko do tych naszych miast zaprzyjaźnionych typu Anmes, Gaggenau, Jamboł. Rada. Rada jest zlepkiem indywidualności, ale przypomnę, że są tam bardzo doświadczeni samorządowcy. Byli prezydenci, byli przewodniczący Rady, ludzie, którzy dużo wiedzą o mieście i dużo potrafią o mieście. Różniliśmy się. Na pewno różniliśmy się w wielu kwestiach, były różne dyskusje, były różne opinie, no także emocje. Także emocje, tego się nie uniknie. Ja przypomnę chociażby emocje do tego stopnia, że nawet pan prezydent ze swoimi współpracownikami opuścił posiedzenie sesji. Także emocje także były na tych, na tych posiedzeniach, ale generalnie trzeba powiedzieć, że w porównaniu z innymi samorządami nie mamy się czego wstydzić. Nie dochodziło do rękoczynów, nie, nie dochodziło do jakichś, ja bym to określił brzydko, pyskówek. Dyskusja była przede wszystkim merytoryczna. Tak samo na sesji, jak i na komisjach. Także generalnie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z Rady i ze, ze współpracy w Radzie. Bardzo sobie chwaliłem współpracę ze swoimi wiceprzewodniczącymi, którzy pomagali mi w prowadzeniu obrad, pomagali mi w przygotowywaniu materiałów.
Panie Tomaszu, przed naszym spotkaniem od trzech dni już realizujemy ankietę uliczną związaną z oceną pracy radnych. Nie imiennie, tylko w ogóle pracy radnych miejskich. No i muszę tak delikatnie powiedzieć, że ta ocena generalnie jest negatywna. Na kilkadziesiąt osób przepytanych, jedna z osób była w stanie wymienić nam nazwisko radnego.
Co Pan sądzi o tym? Skąd to się wzięło, taka opinia i czy to rzeczywiście jest prawda? Czy, czy radni nie mieli kontaktu ze swoimi wyborcami, czy, czy bo przecież jest ustawowy wymóg, tak? Że radny reprezentuje określoną liczbę osób i ma godnie ich reprezentować w Radzie Miasta.
Z, z, z czego to wynika?
Jak to jest rzeczywiście?
No to wynika ze słabego zainteresowania generalnie mieszkańców funkcjonowaniem samorządu. Przecież jeżeli spojrzymy tylko na frekwencję w wyborach samorządowych, no to jeżeli czterdzieści procent tylko bierze udział w wyborach, to znaczy, że sześćdziesiąt procent mieszkańców w ogóle nie wie, kto jest wybierany. Więc trudno oczekiwać, żeby wiedział, kto jest jego radnym i, i jak reprezentuje jego interesy. Ale trzeba także zwrócić uwagę na drugą sprawę. Wielu mieszkańców miasta uczestniczy czynnie w sesjach, w posiedzeniach komisji i ci ludzie naprawdę, chociaż nieraz ich sprawy nie są pozytywnie załatwione, to jest jeden pozytyw z tego wszystkiego. Radni nie mogą i nikt z radnych nie zapomniał, że reprezentuje interesy swoich mieszkańców. A jeśli mówimy o indywidualnych sprawach, to ja powiem tylko, że w tej kadencji, bo zrobiłem sobie takie podsumowanie, więc ponad siedmiuset mieszk- spraw mieszkańców było indywidualnych spraw, było przyjmowanych na posiedzeniach, na dyżurach moich i na dyżurach wiceprzewodniczących i na dyżurach radnych. Czyli siedemset spraw było indywidualnych mieszkańców załatwianych, które, którym nadano tok, to, nadano im tok urzędowy, czyli jest to zanotowane, było to przedmiotem posiedzenia którejś z komisji, było to przedmiotem interwencji, interwencji radnego.
Czyli to nie jest wcale tak mało.
Także to wcale nie jest mało. Oprócz tego rozpatrywaliśmy także y, przeciętnie skargi, skargi i petycje.
Skargi różne, tak?
No przeciętnie było kilkanaście tych skarg w ciągu roku. No, większość z tych spraw była niezasadna, ale były także skargi zasadne,
Które również rozpatrywaliście wnikliwie, tak?
które również rozpatrywaliśmy i jako Rada podjęliśmy uchwałę, że skarga jest zasadna bądź skarga niezasadna. Także radni reprezentowali interesy mieszkańców. Oczywiście nie wszystkich mieszkańców, bo no, jeżeli ktoś się nie zwraca, to trudno, żeby jego interesy też dokładniej reprezentować. Jego indywidualne, ponieważ interesy jako mieszkańca, jako obywateli tego miasta zawsze przez radnych były reprezentowane. Ja powiem tak, pomimo tego, że różniliśmy się w wielu kwestiach, to jednak zawsze zwyciężał głos rozsądku, głos mający na celu dobro, dobro mieszkańców. Każda decyzja, czy to dotycząca tak trudnych spraw jak opłata śmieciowa, jak opłaty za wodę i ścieki, które są no, tak krytykowane, to jednak zawsze ważyliśmy na szali dobro mieszkańców i możliwości finansowe miasta.
Panie Przewodniczący, Pana zdaniem, patrząc na pracę Rady, tej kończącej się kadencji, co było Waszym największym sukcesem?
No, za sukces uważam to, że dotrwaliśmy w tym składzie do końca Rady.
Ale ja bardziej myślałem o rozwoju miasta, o jakichś inwestycjach.
No, <clears throat> ja powiem tak, prezydent wydał ostatnio takie podsumowanie jak gdyby kadencji. Ja także jako przewodniczący, ja także jako przewodniczący zrobiłem takie podsumowanie, ale jest to podsumowanie liczbowe dotyczące właśnie tylko Rady.
To jest również Państwa zasługą, prawda?
Ale proszę pamiętać o tym, że to podsumowanie kadencji nie byłoby tak pozytywne, gdyby nie Rada. Ja tylko przypomnę, że większość z uchwał, większość z uchwał proponowanych przez prezydenta była przegłosowywana przez Radę zdecydowaną większością. Ja nie chcę w tej chwili powiedzieć ile, bo dokładnie nie liczyłem, ale na pewno ponad sześćdziesiąt procent uchwał było podejmowanych jednogłośnie. Jeśli chodzi o tak zwaną opozycję, bo też takie głosy są, opozycja, koalicja, nie ma ścisłego podziału na koalicję i opozycję w Radzie Miejskiej, ponieważ niektóre uchwały były podejmowane tak, w tak różnych konfiguracjach <laughs> politycznych, że trudno tu mówić o jakiejkolwiek, o jakiejkolwiek koalicji czy opozycji. Często oponenci niektórych uchwał, aby nie blokować podjęcia uchwały, po prostu wstrzymywali się od głosu.
Od głosu.
Natomiast takich przeciwników konkretnych uchwał, naprawdę takich uchwał nie było, nie było dużo. Także można powiedzieć, że sukcesem jest także to, że te uchwały udało nam się w większości przegłosować. No żeby nie było tak słodko też, to od razu muszę o tym powiedzieć.
No właśnie chciałem powiedzieć, jakąś odnotowaną porażkę, ewentualnie
Tak, To jest, to jest, to nie jest też tak słodko, ponieważ no, bardzo często były projekty uchwał i niestety były zdejmowane z porządku obrad, bądź nawet nie wprowadzane już do porządku obrad, żeby nie powodować jakichś, jakichś no, poważnych, negatywnych emocji i dy- dyskusji podczas, podczas obrad sesji.
negatywnych emocji, tak? Tak delikatnie mówiąc.
No ja za swój taki osobistą, osobistą porażkę, za swoją, to uważam tą, ten projekt uchwały, który wprowadziłem, ograniczającej kompetencje prezydenta w zakresie sprzedaży, sprzedaży czy dzierżawy, wieczystej dzierżawy gruntów. Nadal podtrzymuję to. No, prezydent skupił wokół siebie dziesięć osób, przypomnę, wynik był dziesięć do dziesięciu, więc niestety uchwała nie przeszła, ale nadal podtrzymuję to stanowisko, że to nie jest dobra uchwała.
Do dziesięciu, tak jest.
To nie jest dobra uchwała, bo jeżeli, jeżeli, jeżeli prezydent chce kupić metr kwadratowy ziemi na poszerzenie drogi czy chodnika, to musi zapytać Rady o zgodę i musi być na to uchwała Rady. Natomiast jeżeli chce sprzedać dwadzieścia hektarów, nie musi, nie musi pytać zgody o Radę. No gdzieś tutaj Jest, jest błąd i uważam, że to powinno być, to powinno być unormowane nową uchwałą, nową uchwałą Rady.
Panie Tomaszu, chciałbym się zapytać jeszcze o te trzy samorządy, które funkcjonują w obrębie jak gdyby administracyjnym naszego miasta. Mówię o mieście, mówię o powiecie i mówię o gminie. W perspektywie kolejnych lat, okresu finansowania i środków finansowych, które otrzymamy z Urzędu Marszałka na rozwój naszego miasta, powiatu, w ogóle regionu i województwa łódzkiego, wydaje mi się, że jesteśmy skazani na dobrą współpracę. Niestety yy, mamy takie wrażenie, że tej współpracy zbyt dobrej jednak yy, mimo wszystko w tej kończącej się kadencji nie było. Takim dobrym sygnałem było spotkanie komisji budżetowych Urzędu Miasta i powiatu. Yy, Skończyło się tak, jak skończyło. Nie wnikałem do końca, jakie są efekty tego spotkania, ale liczyliśmy się jako media z tym, że coś dobrego się zadzieje. Jednak chyba się w tej kwestii nic nie zadziało. Co pan sądzi o tej kolejnej kadencji i o tych trzech samorządach? Czy rzeczywiście ta współpraca w imię dobra nas wszystkich mieszkających w tym mieście, w regionie jest potrzebna, czy nie?
Ja powiem w ten sposób, cały czas to podtrzymuję. Nie uciekniemy w tej chwili już od polityki. Wchodzimy, w, jesteśmy w szczycie kampanii samorządowej. Nie chciałbym używać Państwa telewizji jako tuby propagującej mój program wyborczy, ale ja cały czas to trzymam. Współpraca, współpraca, jeszcze raz współpraca i rozmowa. Przecież ja przypomnę, nie da się wyjechać z Sieradza rowerem, żeby nie przejechać drogą gminną lub drogą powiatową. Przecież my jesteśmy na tą współpracę skazani. I to, co się dzieje w tej chwili, ten brak współpracy, i ja tu nie mówię tylko o samorządach, ale ja widzę brak współpracy na przykład ze wspólnotami mieszkańców, z Sieradzką Spółdzielnią Mieszkaniową. Przecież to jest ogrom, ogrom mieszkańców miasta. Mieszkańcy miasta to nie tylko mieszkańcy rewitalizowanej części, ale to także mieszkańcy zasobów Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej i pozostałych bloków. I widzę ogromne pole do współpracy pomiędzy tymi mieszkańcami czy podmiotami ich reprezentującymi i także samorządami. Przecież jednostki nasze powiatowe mają wspaniały, wspaniałe muzeum, skansen, biuro wystaw artystycznych, wspaniałą odno-, odnowioną bibliotekę. No, uważam, że jest wiele możliwości współpracy, płaszczyzn współpracy.
Płaszczyzn, z których można współpracować.
My mamy na przykład piękny teatr na terenie.
Nie wspomnę tutaj o lobbowaniu za przedsiębiorcami zewnętrznymi, którzy powinni przyjść pozyskiwaniem terenów inwestycyjnych i inwestycjami, prawda?
Oczywiście, jeżeli, jeżeli tak, musimy wykorzystać, musimy wykorzystać te istniejące dwa zjazdy z S osiem, ale pamiętajmy, że Sieradz leży w powiecie sieradzkim i my musimy z tym powiatem, czy, czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, musimy współpracować. Dlatego boli mnie ten brak współpracy. No chociażby ostatnie przykłady, aktywna Dolina rzeki Warty, projekt wart zastanowienia się, więc wart zastanowienia się, brak w tym powiatu.
No, ulica Reymonta, Smardzew, to można byłoby dyskutować dłużej, prawda?
No ulica Reymonta, jest starostwo, jest starostwo powiatowe, jest gmina Wróblew, jest gmina Sieradz, brakuje miasta Sieradz.
No brak miasta znowu, tak? A brakuje miasta, prawda? Czyli jest sporo do zrobienia, jednym słowem, tak?
A przecież ulica Reymonta, to przypomnę, jest wspaniały dojazd do ronda, z którego mamy wyjazd na Kalisz, z którego mamy wyjazd na trasę S osiem. I tutaj, no, aż prosi się, żeby ta współpraca jednak, jednak funkcjonowała.
Kończąc nasze spotkanie, ponieważ czas nas zgoni, Panie Przewodniczący, co chciałby Pan powiedzieć radnym, którzy w niedługiej przyszłości będą decydowali o dalszym rozwoju i przyszłości nas jako mieszkańców i naszego miasta?
Ja chciałbym tylko prosić nowych radnych, żeby pamiętali o tym, że są radnymi miasta. Teraz okręgi jednomandatowe spowodują, że każdy radny będzie bardzo zabiegał. To, co Pan mówił, że być może mały był, był kontakt. W tej chwili będą bardzo zabiegać radni o kontakt ze swoimi mieszkańcami, bo będą mieć świadomość, że oni by zostali wybrani przez wąską grupę, grupę mieszkańców.
Grupę ludzi.
Tak. I obawiam się, żeby nie doszło do sytuacji, że będą tylko i wyłącznie myśleć o swoich, o swoim, o swoich, o swoim elektoracie. Natomiast miasto to nie tylko dane osiedle, dana dzielnica. Trzeba pamiętać o tych sprawach, które dotyczą wszystkich mieszkańców. O oświacie, o kulturze, o, o drogach, ale rozumianych jako krwiobieg miasta, o komunikacji miejskiej i wielu innych sprawach. I tutaj radni muszą wznieść się na wyżyny i jednak pamiętać o tym, że reprezentują interesy miasta, a nie tylko. Natomiast do obecnych radnych, no, dziś mamy sesję Rady Miejskiej, będę o tym mówił, nie chciałbym uprzedzać, ale pamiętajmy wszyscy o tym, nie tylko radni, że siedemnastego listopada obudzimy się w tej samej Polsce i w tym samym Sieradzu.
Ale z nową rzeczywistością polityczną, tak?
Znowu, to nie będzie wielka rzeczywistość. Zarówno pan, jak i ja będziemy nadal pracować, wychowywać swoje dzieci i zachowujmy się tak, żebyśmy mogli z uśmiechem podać sobie rękę, przywitać się i bez względu na to, czy będziemy radnymi, czy nie będziemy, żebyśmy mogli dalej wspólnie pracować, różniąc się, ale wspólnie pracować dla dobra naszego miasta.
Bardzo dziękuję Panu za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem w dniu dzisiejszym był jeszcze urzędujący przewodniczący Rady Miasta pan Tomasz Olejnik.
Dziękuję.